Street food prosto z Korei, robi tutaj furorę, zobaczymy, jak to wygląda.
Zostawcie lajka i komentarz.
Witam Was w Szanghaju, ja się nazywam Weronika, mieszkam tutaj od 3 lat i dzisiaj pokażę Wam swoje mieszkanie. Ale najpierw, w tym momencie znajdujemy się przy Tianzifang, czyli jednym z najbardziej turystycznych spotów w całym mieście. Ja mieszkam tutaj niedaleko, więc na początku pokażę Wam, co znajdziemy tutaj w środku, także chodźcie. Okej, jesteśmy na Tianzifang, idziemy właśnie w tamtą stronę zobaczyć, co tutaj ciekawego znajdziemy do kupienia i do jedzenia. Dzisiaj jest niedziela, więc największym problemem jest to, że jest tutaj masa ludzi i widzicie, co tutaj się dzieje, ale no niestety tak wyglądają Chiny i tak wygląda większość miejsc turystycznych w Chinach. Jeżeli chcecie, żeby było mniej tłoczno, to przyjdźcie jak pada deszcz, albo bardziej wieczorem. Z tej strony mamy jakieś pamiątki i tak naprawdę większość stoi z tych straganów, sprzedaje tutaj to samo. To są magnesy, różnego rodzaju przypinki, breloczki. Można też kupić herbatę, która jest tutaj całkiem spoko. Okay. Jeżeli chodzi o tak zwany street food, zakupiłam tutaj coś, co nie jest w ogóle chińskie. To jest taki hot dog. Jest nawet ostatnio jakiś taki szał, bo tu się ustawiła kolejka ludzi dość długa, więc jakby no dlaczego by nie kupić? Okazuje się, że to jest koreańska przekąska, znaczy street food prosto z Korei. Robi tutaj furorę, zobaczymy, jak to wygląda. Tak to wygląda. Ojej, ciągle. Ej, naprawdę zarąbiste. Problem jest tylko taki, że to jest no niezdrowe, tak, bo to jest w głębokim tłuszczu, tak umoczone. O. Ale zarąbiste. I w środku jest ser. Ale jest dobry. On tak się ciągnie. Mega. Idziemy w tamtą stronę, musimy się przedrzeć przez cały tłum ludzi. Jakby coś do Tianzifang obfituje też w alkohol. To jest taki bar na zewnątrz, jak chcecie drinka na przykład, albo piwo, sobie usiąść na piwo, to spoko. To bardzo fajne miejsce akurat. Dobra, teraz będziemy zbliżać się w kierunku mojego domu, znaczy kierujemy się w stronę domu. I w Tianzifang jest tak naprawdę takie jedno dość ukryte, nieoczywiste wyjście, które prowadzi praktycznie prosto do mojego domu. Zaraz wam pokażę. Tutaj tak naprawdę kończy się już Tianzifang. Chociaż w dalszym ciągu można znaleźć sporo już trochę gorzej prosperujących biznesów, bo ludzi jest tutaj już o wiele mniej. Z tej strony mamy jeszcze oczywiście jakieś pamiątki, tutaj jakieś wazy. Chociaż turystów, no mówię, tutaj można już na palcach jednej ręki policzyć, bo większość turystów się nie zapuszcza raczej w takie rejony. Tutaj już praktycznie nic więcej nie ma. Okej, to jest wyjście z Tianzifang. W tym momencie jesteśmy już na zwykłym osiedlu mieszkaniowym. Tak jak tutaj. Okej, to teraz kierujemy się do domu. Chodzimy do środka. Ja mieszkam w starym budynku, w budynku o starym budownictwie. Czy ktoś lubi takie budynki, czy nie, to już jest, że tak powiem, prywatna sprawa. Niektórzy lubią mieszkać w starym budownictwie, bo to jest tak dość mocno dostępne. To znaczy wyjście z domu i dotarcie do ulicy zajmuje 2 minuty. Niektórzy nie lubią, niektórzy wolą mieszkać na dużych strzeżonych osiedlach. Tylko że stamtąd, no tam wyjście z domu jest bezpiecznie, ale tam wyjście z domu zajmuje nie 2 minuty, tylko 15 już. Idziemy.
Tutaj po lewej mamy kuchnię współdzieloną. Ja z tej kuchni nie korzystam. To jest kuchnia dla współlokatorów mieszkających na dole. Więc ja z tej kuchni nie korzystam, ja mam swoją kuchnię, ale no tutaj bardzo dużo ludzi jeszcze w Chinach nie ma swojej własnej kuchni w mieszkaniu. W takich starych, tradycyjnych budynkach często korzysta się z kuchni wspólnej i wspólnej łazienki. No obcokrajowcy czegoś takiego raczej by nie znieśli, więc mieszkania dla młodszych i młodzi raczej też, więc mieszkania dla młodszych ludzi czy dla obcokrajowców się zwyczajnie remontuje się, tam dodaje własną kuchnię, własną łazienkę. Idziemy na górę. Moje mieszkanie. Żarówki mi się przepaliły, więc sorry, że tak ciemno. Okej, jeżeli oglądacie moje filmy, to prawdopodobnie kojarzycie to miejsce. Ostatnie kilka filmów nagrywałam w ten sposób, to znaczy tu jest tył, to jestem ja, tutaj ustawiam kamerę, tu jest mój przycisk na 100 subskrypcji, który przyszedł, gdy już miałam 230. To jest plakat chińskiej supergwiazdy, to jest Luhan, chiński piosenkarz i aktor. Ja nie jestem jego wielką fanką, ale dostałam kiedyś ten plakat w sklepie i stwierdziłam, że fajny będzie na tło, więc tak chińsko, nie? Na kanapie, tu jest kanapa, na kanapie też czasami nagrywam sobie filmy i przeważnie tutaj pracuję. To jest bardzo ciekawe, tak w ogóle. To jest taka ściana, która nie jest ścianą, to jest taka krata i to jest wzór bardzo, to jest typowo chiński wzór. Tutaj mamy kwiatki z ptaszkami. Te drzwi można tak zasunąć, ale ja tego nie zasuwam, no bo to jest bez sensu. O, można zrobić tak. O, no i tak teoretycznie to są dwa pomieszczenia. No. Tutaj na dole mam straszny syf, ogólnie nigdy nie mogę posprzątać sprzętu. Mój sprzęt jest zawsze tak, po prostu kable tu się wala, jakieś mikrofony, baterie, to wszystko jest w ten sposób. Mam też masę pudełek od sprzętu, więc muszę to wywalić, no to bez sensu, żebym ja to tutaj trzymała. Mam też kuchnię, oczywiście kuchnia jest malutka, ale ja z niej korzystam okazjonalnie, no gotuję raz na miesiąc, więc to jest malutka, ale no mi wystarcza tak na jakieś takie proste potrawy. Tutaj jest mój ulubiony sprzęt, maszyna do gotowania ryżu i to w zupełności wystarczy do takiego codziennego mojego gotowania. Mam też polskie produkty, wszystko przywiozła mi moja mama, tata i w ogóle wszyscy mi wożą tutaj jakieś polskie makarony, takie suche rzeczy, właśnie typu jakiś makaron czy herbaty w torebkach. To wszystko jest przywiezione z Polski przez moich rodziców, bo tutaj, czy tam znajomych, bo tutaj to za dużo takich rzeczy nie ma, a jak są, to są drogie, więc wolę, żeby ktoś mi przywiózł z Polski. Co do rzeczy innych, tutaj mam sypialnię, tu jest łóżko, ja tutaj nic nie robię, tylko śpię. Kiedyś lubiłam pracować w łóżku i jeść, na przykład z pizzą i komputerem na kolanach, ale to nie sprzyja produktywności, znaczy jak się pracuje w łóżku, to się zasypia. Ale co jest najfajniejszym featurem tego mieszkania, to jest to.
To są takie szajerki. Szajerki, gwara mazurska, pozdrawiam. To są takie szajerki. Ja mam ogólnie strasznie dużo rzeczy, to znaczy strasznie dużo. Na przykład mam koty, moi współlokatorzy. Hej, Tuesday! Patrz. Chodź tu, Tuesday. To jest mój kot. Tuesday, jest jeszcze Basia, ale Basia gdzieś mi uciekła. To jest jeden z moich kotów, mam dwa koty. To jest Tuesday, drugi kot to jest Basia, Basia uciekła gdzieś. Aj, jak się ma koty, to się ma klatki na koty. Klatki na koty trzeba gdzieś trzymać. Ja je trzymam tu w środku. Jak się jest za granicy, to się ma walizki. Przynajmniej dwie, tak? Podręczną i dużą. Trzeba je gdzieś trzymać tam w środku. Jak się nagrywa na YouTubie, to się ma softboxy, to się ma parasolki, się ma takie rzeczy i to trzeba gdzieś trzymać. W poprzednich mieszkaniach trzymałam na widoku, w tym momencie mam... Patrzcie, tu są akurat ciuchy. Patrzcie, jakie to jest głębokie. Tam idzie schować masę rzeczy. Za tymi ciuchami jest jeszcze góra innych rzeczy. I tutaj to samo, jest pełno rzeczy. To samo w tym to jest praktycznie na całą tą głębokość. Jak tutaj widzicie, tam do końca to jest ta szafa tu w środku. Więc to jest naprawdę zarąbiste mieszkanie. Można bardzo dużo rzeczy spakować w te szajerki, w te przechowalnie, tak, oprócz ciuchów, wszelkie klatki dla kotów, oświetlenie, jakieś tam walizy, nie walizy, wszystko. Czy ja mam też na przykład taki przenośny grzejniczek na zimę, czy wentylatory na lato, takie wiecie, takie wiatraki, wszystko chowam tam do środka, jeżeli tego nie potrzebuję i jest jako tako porządek. Okej, i ostatnia rzecz tutaj, no to jest moja łazienka. Nie będę za dużo pokazywać, bo tutaj jest syf. No ja nie lubię sprzątać łazienki bardzo. I tak tutaj wygląda. Ta łazienka i tak jest całkiem spora. Tu jest prysznic. Tak to tutaj wygląda. To jest zachodnia łazienka. Nie myślcie, że w chińskich łazienkach jest kibel taki, no, taki kucany, no bo nie. No bo nie ma, tak to nie wygląda, jest zwykła muszla. No nie wiedziałam, żeby ktoś w domu jeszcze miał kucankę jakby teraz, jakoś ostatnio, w ciągu ostatnich kilku lat. Mam pralkę, wszystko, kuweta dla kotów. Tutaj jakieś takie różne sprzęty, trochę syf. Jeżeli Was to interesuje, a zgaduję, że tak, ile kosztuje takie mieszkanie w takim całkiem spoko punkcie Szanghaju? No nie jest to jakieś tam, nie jest to jakieś takie ścisłe centrum po prostu finansowe czy coś, ale całkiem, całkiem mocno uczęszczane i całkiem oblegane miejsce Chin. To mieszkanie w zależności od kursu i w zależności od rachunków, bo w zimę są na przykład o wiele wyższe niż w lato, kosztuje mnie od 3700 do 4000 złotych. W mieszkaniu nie mam żadnego ogrzewania, które by tu było wcześniej, tak jak wspominałam, mam tylko taki przenośny grzejnik, który w zimę sobie wystawiam, podłączam i grzeję. Jest też klimatyzacja, no jest tam na górze. W lato klimatyzacja jest tutaj musem, bo jest strasznie duszno, w zimę też jest musem, bo jest zimno, nie jest tak zimno jak w Polsce, ale jest powiedzmy na minusie, najwięcej na minusie 3 stopnie, więc trochę się nie opłaca instalować tutaj jakiegoś ogrzewania centralnego, ale czymś trzeba się dogrzewać, więc klimatyzacja i dlatego w zimę te rachunki są tak wysokie. Rachunek w zimę za prąd potrafi wynieść Z 400-500 juanów, czyli powiedzmy prawie 300 zł. No tak 260-70 zł. Zdarzały mi się takie rachunki za prąd właśnie w te największe, kiedy było najbardziej zimno i kiedy non stop chodziła u mnie klimatyzacja, żebym ja tutaj nie zamarzła. Dobra, i to by było tyle ode mnie na dzisiaj. Po pierwsze, nie zakładajcie, że to jest takie typowe mieszkanie Szanghajczyka, bo to nawet jak na Szanghaj to jest drogie mieszkanie. 4000 zł, tak ja płacę 6600 juanów czynszu tutaj, plus dochodzą do tego opłaty. Przeważnie dochodzi do 7000 juanów i mówię, w zależności od, czasami nawet przekracza, w zależności od kursu juana ja płacę tyle, jakby całkowity koszt tego mieszkania wynosi, mówię, tyle w zależności 3700 do 4000 złotych. To jest koszt takiego mieszkania. Tylko tak jak mówiłam, no to jest drogie mieszkanie jak na Chiny. Nawet Chińczycy mówią, że no w centrum niestety mieszkania są drogie i taka kawalerka gdzieś dalej od centrum, powiedzmy 8-10 stacji metra byłaby tańsza, bo kosztowała powiedzmy 2000 złotych, a nie 4. Ale w centrum no te 4000 i przeciętnego Szanghajczyka, który ma sobie tam zwykłą pracę, no nie będzie stać na takie mieszkanie, bo zarabia powiedzmy 10 tysięcy, a musiałby 10 tysięcy juanów, a musiałby 7 tysięcy wyłożyć na mieszkanie, tak? Więc no nie jest to mieszkanie, w którym mieszka przeciętny Chińczyk w wieku 25 lat, mimo wszystko, bierzcie to pod uwagę, a tak, no ja uważam, że to jest całkiem w porządku mieszkanie, ja lubię to mieszkanie. Być może później przeprowadzę się gdzieś bliżej uczelni, bo to jest trochę daleko, ale w tym momencie ja jestem z tego miejsca zamieszkania zadowolona. Mam wszędzie blisko i do stacji metra 3 minuty. <laughs> Dobra, dzięki, że obejrzeliście dzisiaj mój house tour. Znaczy tej tour po tej mini, mini kawalerce i obejrzeliście trochę Tianzifang. Okej, to tyle. Żegnam się z wami. Jeżeli film wam się podobał, to zapraszam do subskrybowania kanału Jacka Gadzinowskiego oraz do subskrybowania mojego kanału. Link na pewno gdzieś tutaj się pojawi. Dziękuję też Jackowi naprawdę za zaproszenie mnie do jego programu. Cała przyjemność po mojej stronie. Dzięki, na razie!